Witam Państwa serdecznie z mojego pokoiku. Tak się trochę przyjęło, że jak trudne chwile, to uciekamy do ojca Dolindo Ruotolo. Dzisiaj dane mi było prowadzić rekolekcje dla młodzieży tutaj w Łodzi. Rozmawiałem z pewnym kapłanem, który jest wykładowcą zarówno w Łodzi, jak i w Krakowie. Podzielił się ze mną takimi refleksjami dotyczącymi przyszłości Kościoła, bo oto Lewica podobno przygotowuje jakiś film, w którym film dokumentalny, prawda, pewnie podobny do tego reportażyku, tyle mającego wspólnego z faktami, co właśnie ów reportaż dotyczący oskarżenia Jana Pawła II. Ów dokument przygotowywany przez Lewicę, prawda, to czyli przed wyborami, tutaj wojenka się szykuje, ma dotyczyć, proszę Państwa, grzechów Kościoła. Będzie to ciężki czas. Zauważmy, papież Benedykt XVI jest atakowany przez swoich, przez swój kościół, którym zarzuca kościół niemiecki. Mniej więcej pojawiają się podobne zarzuty, jak w odniesieniu tutaj w kościele polskim, przepraszam, w kościele polskim nie, ale tutaj wśród pokolenia JP2, znaczy nie wiem, czy pokolenia JP2, ale wśród rodaków i te oskarżenia dotyczą Jana Pawła II. Szykuje się trudny czas przed nami, ale powiem tak, nie szkodzi, ponieważ z pomocą przychodzi nam ojciec Dolindo Ruotolo. Chcę taki krótki materiał Państwu i sobie też zostawić. Z najnowszej książki autorstwa ojca Dolindo Ruotolo, Pośród wzburzonych fal nieufności. Fale nieufności, do tego jeszcze wzburzone i my pośród tych fal nieufności. Fale nieufności, czyli sugestia, że tu chodzi o naszą nieufność. No właśnie, bo to w nas jest, że tak powiem, problem, w jaki sposób będziemy, znaczy w nas jest klucz do rozwiązania tego, w jaki sposób będziemy postrzegać świat zewnętrzny, co wszystko, co się w kościele wokół nas dzieje. Polecam Wam bardzo serdecznie tę książeczkę, to jest to zbiór konferencji, komentarzy ojca Dolindo Ruotolo, komentarzy do fragmentów z Pisma Świętego. Pamiętamy, że ojciec Dolindo Ruotolo skomentował właściwie wszystkie księgi Pisma Świętego. Tutaj mamy próbkę tych komentarzy ojca Dolindo Ruotolo. Ta książka, zobaczcie, ukazała się pod waszym, naszym patronatem tegoż oto kanału. Jest dostępna w sklepiku mocwsłabości.pl. I oto 10 stycznia 1927 roku ojciec Dolindo Ruotolo zapisał takie słowa. W boleści poznajemy nasze nędze. Często Pan przyzwala na pewne burze właśnie z tego powodu. Gdy pogoda jest ładna, droga wydaje się czysta. Lecz jeśli spadnie deszcz, natychmiast tworzy się błoto, A ty zdajesz sobie sprawę, że była brudna i musi zostać wyczyszczona. W udręce sami zauważamy w sobie wiele niedoskonałości. No właśnie, dopiero w udręce dostrzegamy te słabości, kruchości. Dopiero w ciemności uświadamiamy sobie, że jesteśmy w mroku. Ktoś nam musi ten mrok uświadomić, żebyśmy zapragnęli światła, których wcześniej nie dostrzegaliśmy. I to właśnie jest wielkim dobrem, o ile wie się, w jaki sposób wyciągnąć z tego korzyści. Brak zaufania Bogu zawsze powoduje uciemiężenie naszego ducha. Jeżeli nie ufamy Bogu, nie idziemy za wiarą, za wierzenie, pójść za wiarą, to zawsze cierpi nasz duch, nasza dusza, nasze serce. Może po nas nie widać, że cierpimy, ale kiedy jesteśmy w naszej nieufności z daleka od Boga, to cierpimy. Zaufanie zachowuje nas zawsze w łagodnej, uwaga, równowadze, ponieważ jest jak gaz balonu. Dąży ku górze, unosi się w powietrzu i eliminuje ciężar każdego niebezpiecznego ładunku. I jeszcze jeden fragment Państwo pozwolą, również z tej książeczki. Pośród wzburzonych fal nieufności ojca Dolindo Ruotolo zauważmy, że łzy cierpienia ukazują bardzo często duchowe błoto, które zalega w naszych sercach. Dopiero łzy cierpienia uświadamiają nam duchowe błoto, które hamowało naszą drogę ku Bogu. Wiecie Państwo, że po błocie idzie się bardzo ciężko, znaczy ciężko, trudniej niż po suchej ziemi, po suchej drodze. Trzeba tę drogę wysuszyć, żeby można było łatwiej, znaczy łatwiej, po prostu szybciej, bezpieczniej. Na błocie się można poślizgnąć, prawda, i sobie coś zrobić. Trzeba tę drogę do Pana Boga wyczyścić, a łzy powodują, że dostrzegamy duchowe błoto w naszych sercach. I dalej ojciec Dolindo Ruotolo w komentarzu z 29 kwietnia 1947 roku cytuje takie oto słowa, które usłyszał od Chrystusa w swej duszy. Tak jak wiosna ozdabia się kwiatami, tak ja ozdabiam twoją duszę, uwaga, miłosierdziem i łaskami. No i dalej. Jak słońce poprzedza swoje wzejście świtaniem, choć ludzie opóźniają je, regulując czas, tak też mimo głupich kalkulacji nowoczesnej apostazji, zobaczcie, rok 1947, Chrystus mówi do ojca Dolindo Ruotolo, głupia kalkulacja ludzkiej apostazji. Ciekawe. Boże Słońce prawdy i sprawiedliwości, wyprzedzając swoją godzinę, zatriumfuje nad ciemnościami, zapewni życie oraz urodzaj.
Wielkie triumfy Boga są zawsze wczesne. Wczesne, uwaga. Tak jak moje zmartwychwstanie, mówi Chrystus do ojca Dolindo, nastąpiło o świcie trzeciego dnia, tak i teraz zwyciężę o świcie. To jest dla nas ważna wskazówka. Chrystus zwycięży o świcie, bo zmartwychwstał wczesnym porankiem o świcie, który nastąpi po burzliwej nocy wielkiego niepokoju. Proszę Państwa, nastanie noc, próba dla Kościoła, próba dla nas, nastanie nie tylko noc, ale burzliwa noc. Nocą burza, burza nocą. No to już jest połączenie dość takich mocnych zjawisk, nie dość, że mrok, no to jeszcze burza. Burza, uwaga, wielkiego niepokoju. Ludzie zginą, jeśli, znowu tutaj Chrystus mówi, jeśli nie zawierzą mi. I dlatego ty naucz się zawierzać mi całkowicie, zarówno w rzeczach doczesnych, jak i duchowych. Tu chodzi o to, abyśmy całościowo, całym naszym życiem zawierzyli Chrystusowi. Poprowadzę cię ręką moją, poprowadzę cię, przepraszam, za rękę moją mądrością poprzez działanie Ducha Świętego i rozgrzeję cię pocałunkami mojej miłości. Nie bój się, jestem z tobą, a ty tylko mnie kochaj. To są fragmenty, proszę Państwa, będę bardzo często do tej książki wracał, tej nowej książki, w której znajdziemy teksty autorstwa ojca Dolindo Ruotolo. Ona jest dostępna w sklepiku mocwsłabości.pl pośród wzburzonych fal nieufności. Ja często tę książkę przy sobie noszę, w różnych miejscach się znajduje i zawsze sobie, <laughs> jak powiem, wyciągam i... Ale teraz odsyłam Państwa do książki, która już jakby podręczna nie jest. Oto autobiografia ojca Dolindo Ruotolo, też dostępna w sklepiku mocwsłabości.pl, prawda, pod patronatem naszego, waszego kanału. No tu już jest potężna dawka, bo ponad 900 stron autobiografii, ale na stronie 701 ojciec Dolindo Ruotolo od Chrystusa usłyszał takie słowa. Kiedy człowiek niespodziewanie znajdzie się wśród ciemności, nie kroczy wyniośle, lecz zatrzymuje się w oczekiwaniu na światło, albo chodzi na czworakach, aby wspomóc wzrok dotykiem. W ciemnościach powinniście rozważać tylko jedno, czyli waszą nędzę i nie możecie zbyt dużo się poruszać, to znaczy musicie trwać spokojnie w doskonałym zawierzeniu mojej dobroci. Uwaga, mamy wskazówkę, co robić w duchowych ciemnościach. Po pierwsze, nie szukać rozwiązania po swojemu. Po drugie, nie szarpać się w ciemnościach, bo jeżeli są ciemności, nie widzimy, co nas otacza, możemy sobie zrobić krzywdę. Mamy trwać w spokoju. Pan Bóg niejako wymusi na nas ciszę serca, pokój serca, znaczy właściwie spokój serca. Kiedy jest ciemno, nie ruszaj się, kiedy przeżywasz duchowe ciemności. To nie chodzi o to, żeby wejść teraz w bierność duchową, zaraz tutaj będzie to wyjaśnione, ale chodzi o zawierzenie, czyli Czyli pójście za wiarą, za światłem, którego może nie widzimy, ale ono jest. Bo oto Chrystus mówi do ojca Dolindo Ruotolo: jeśli nie czujecie się zdolni do modlitwy, czasami tak pewnie mamy, trwajcie w mojej obecności i szukajcie okazji, aby paść na kolana przede mną sakramentalnym. Ja jestem waszym bogactwem, a gdy nie umiecie się modlić, nie powinniście się denerwować, lecz zawierzyć mnie i pozwolić, abym ja modlił się za was, abym ja mówił i działał w waszym wnętrzu. Pamiętamy to, co się działo w Ogrodzie Oliwnym, kiedy uczniowie zasnęli, po ludzku zasnęli, zmęczeni, prawda, zestresowani pewnie też. Chrystus się modli. Chrystus się modlił w Ogrodzie Oliwnym również za nas, kiedy będziemy zasypiać w naszych duchowych, prawda, drogach, podróżach, kiedy będziemy panikować w naszych duchowych ciemnościach, kiedy nie będzie nam się chciało sięgnąć po modlitwę. Chrystus w Ogrodzie Oliwnym modlił się także za nas, za każdego z nas. Dlaczego? Ponieważ Bóg przekracza czas i przestrzeń. To, co robił Chrystus w Ogrodzie Oliwnym, przekraczało Ogród Oliwny. Przekraczało tamten czas i tamtą przestrzeń. Chrystus, można powiedzieć, wciąż modli się w Ogrodzie Oliwnym, bo dla Pana Boga nie ma wczoraj, nie ma, prawda, jutro, jest jedno wielkie, długie, nawet nie długie, bo długie to też kojarzy nam się z jakąś kategorią czasu czy przestrzeni. Dla Boga jest jedno wielkie jestem. Bóg chce, żebyśmy się skupili na tym, co się dzieje teraz, a szatan będzie robił wszystko, żebyśmy uwierzyli w to, że jutro nam się nie uda, no to po co dzisiaj zaczynać zmiany, skoro jutro, prawda, znowu wrócimy do starego życia. Zostaw jutro, zostawmy jutro i skupmy się na tym, co się dzieje teraz. I dalej Chrystus mówi do ojca Dolindo Ruotolo. Uważajcie jednak, by nie pomylić duchowych ciemności z duchowym lenistwem. Lenistwo podsuwa wam odczucie nudy podczas modlitwy. Kiedy odczuwamy nudę podczas modlitwy, ktoś może powiedzieć, no mam duchową ciemność, prawda, próbę wiary, czy może inaczej przeżywam, prawda, ciemności wiary. To jest duchowe lenistwo, jeżeli odczuwamy nudę podczas modlitwy. Ciemności sprawiają, że czujecie oschłość. Możecie się modlić również w oschłości, ponieważ pozwalam wam się zwracać do mnie jak dzieci. Oschła modlitwa trwa krótko i zaraz roztapiają się lody, kiedy w sercu nie gości już pragnienie własnej satysfakcji. Zacznijcie się modlić, ja usłyszę, jak mówicie i otworzę wam drzwi, ponieważ bardzo was kocham. Modlić się także w oschłości, żeby nie kojarzyć modlitwy tylko z własną satysfakcją. Nam się czasami wydaje, że modlitwa nam wyszła wtedy, kiedy, prawda, przeżywaliśmy duchowe jakieś uniesienia, jakieś emocjonalne doświadczenia. Bardzo znany kapłan, który jest, już proszę Państwa, zaraz sięgnę po taką książkę, bo przygotowuję też materiał dotyczący wspólnot, które stają się sektami. Proszę Państwa, na podstawie książki Przeora Wielkiej Kartuzji. On mówi, że dzisiaj mamy w Kościele takie dwie skrajności. Mamy dzisiaj ludzi, którzy kierują się tylko wiarą albo tylko rozumem, ale też pojawia się trzecia opcja, gdzie oto niektórzy mówią, że trzeba w życiu duchowym kierować się tylko emocjami. Jak nie ma emocji w modlitwie, no to modlitwa nie wyszła. Nie, to jest kłamstwo. Przeor Wielkiej Kartuzji to potwierdza. To tego jeszcze będzie czas wrócić. Bardzo serdecznie polecam Wam Pośród wzburzonych fal nieufności. Ta książka będzie wracała na pewno na łamach naszego tutaj kanału. Ostateczne zwycięstwo Chrystusa przyjdzie o świcie. I, uwaga, przychodzi w naszych sercach o świcie. A być może, kiedy to zwycięstwo o świcie przyjdzie, będziemy spać, bo przecież wiecie, wiemy, że najlepiej się śpi nad ranem o świcie. Chrystus zwycięży o świcie, przyjdzie właśnie jak ów złodziej w sposób niezapowiedziany. Jeżeli trudno jest nam się modlić, to trwajmy w takiej trudnej modlitwie. Nawet jeżeli trudno jest nam, nie wiem, modlić się na różańcu, to trzymaj różaniec w ręku i trwaj w tej oschłości, żebyś na modlitwie nie spełniał czegoś dla własnej satysfakcji, tylko żebyś trwał przed Bogiem. Modlitwa jest trwaniem przed Bogiem, modlitwa jest obecnością, modlitwa nie jest czekaniem na cud. Zobaczmy, Judasz widział cuda Chrystusa, no i co? No i go sprzedał, prawda? Bardzo wam serdecznie polecam na te trudne czasy, które się zbliżają, ojca Dolindo Ruotolo. Zarówno jego autobiografię, no, tę autobiografię myślę, że do końca życia będę czytał, jak i coś, co możemy przy sobie zawsze mieć pośród wzburzonych fal nieufności. Te dwie książki Państwo znajdą w sklepiku mocsłabości.pl. Mówię o tym dlatego, ponieważ czasami też pytacie, skąd pan te książki? No to właśnie stąd. Wszystkiego błogosławionego wam życzę nam i do zobaczenia najpóźniej w niebie. Szczęść Boże.